Daję, daję dwie petki. Dobra, Pasza i Adex idziecie dworem. Proszę, weź sobie petki, a my na rampę.
Heady mamy walić?
Tak, to jeszcze pójdę wam dać flasza, pod gniazdo wam dam flasza.
W garażu.
Za czerwoną to podchodźcie jak coś.
Garaż. Garaż lewo. Dalej garaż lewo.
Jest, jest, jest lewo cały czas.
Jak będzie za czerwoną, to flaszuję pod gniazdo, dobra? Flaszuję pod gniazdo.
Możesz dawać, no.
Lukasz lampy?
Nie, nie patrzę rampę.
Po głowie Heaven, nie, nie zginął.
I pod heavenem.
Wy rampę, nie? Wy rampę.
Chcemy?
Trzech plat jest, ej, rampę macie jednego pewnie, Imo, powiem wam.
Jest!
Heaven po głowie jak coś.
Dół, dół rampę, dół rampę.
Wróćcie jeszcze na górę?
Pod gniazdem i dół.
Ja wracam do was.
Dół. Pod gniazdem leży rampa.
Pod gniazdem na
Ja wchodzę górę już.
Ja do ciebie, Izak, idę. Jeśli mam siedem, wiesz?
Stawiasz mi przybo?
Tak, czysto.
Jeden po głowie, spadki.
Ja pod gniazdem patrzę.
Patrz, ja, ja trzy, bo ci patrzę tylko, wiesz? Nie.
Jak mi z kurnika wyjdzie. A patrz mi przybota.
Tak, patrzę. Pomagam ci.
Ten zero lewo.
Heaven, pakę masz dobrze.
Uhu.
Kurde.
We współpracy z C S G O Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem Maestro, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Nie trafiłem.
Dojazd później mamy.
Ja do, do rampy od razu idę.
Padłeś, Izak?
Jest na dole.
Idziemy tą rampę.
Tak.
Tak.
Przebo, przebo. O jaro.
Nice.
Leży.
Ja już jestem na rampie, z dołu.
Dojeżdżamy.
Czerwona.
Poczekamy, czekamy, jak zagra.
A blisko?
A, ta. Czerwona jest.
Niech i tak zabija.
Zabijcie go. Przy was.
No w smoku. Co się dzieje?
To chodźcie dół szybko. Go.
O.
Chodź, zabijemy szyby we dwóch, a ty plantuj. Na szyby, na krótkie.
Tak, tak, tak. Na długie.
Na, na długie znaczy. Blisko prawo.
No kurwa, jest.
Mam popierdolę.
Jak on nie zginął na tej rampie, ty?
O Jezus.
Bo...
Dajcie pauzę, rozwalę ten komputer zaraz.
Jaro, nie denerwuj się, spokojnie.
Ty, wychodzę do pulpitu i mi, i mi wiesza grę. To jest, dla mnie to hit jest przecież.
To jest tak jest na, na, na tym Windowsie nowym chyba.
To jest hit. A ja nie, ja nie mam Windowsa nowego, ja mam ze cztery lata tego Windowsa.
Jestem głodny.
Podejdźcie pod drzwi i czekajcie pod drzwiami. Ja wam spalę na kurnik i w momencie jak palak będzie leciał, to wy wychodzicie z drzwi, ale na, na przybo.
Ja na mainie.
Nie macie palaka, nie? Żeby spalić ten.
A, nie, nie.
Dobra, ja wam spalę na kurnik, wchodzicie drzwi, drzwiami na górę po prostu, a ty spróbuj do przybo wejść i zeskoczyć, dobra?
Adex, ja będę flashował przed drzwi. Mów kiedy.
A W P niebieska, garaż.
Możemy grać, tak?
Dobra. Okej, palę, okej?
Zbijali to.
Gotowi?
Jeszcze chwilę daj.
Flashuję, flashuję.
Ja palę.
Flashuję Adex.
Wchodźcie teraz góra. Jest na kurniku.
Skoczył z kurnika, pali się.
Nie?
Ale.
Jeden za B S-em będzie.
O, jest lewo.
Main, zero.
No jeszcze jeden.
Już miało ogólnie.
Smokuję na przybo, idę na outside się strzelać po prostu. Możesz sobie złapać ten kwadrat sam, a my chodźmy outside.
No.
A w... Coś nie była.
Nie, to M K, M K tropi hangar.
Pikuję, pikuję garaż. Brawo.
Trzy.
Wejdźmy sobie na łoku do przebo w tego smoka.
Jestem u ciebie.
Też jestem.
Wychylam.
Chodźmy górę.
Chodź kanał.
Le...
Drabina.
Heaven.
Blisko prawo, blisko prawo.
Leży.
Nice.
Garaż pikuję. Le leży, nice.
Leży Heaven.
Brawo, brawo. Trzy na dwa macie.
Na dwa, no.
Plecy leżą.
Nice,
Nice, ładnie. Tylko uważnie na ninja. I raszujecie kurnikiem na górę.
Górnikiem?
Kurnikiem raszujecie, tak. Rzuć jednego flasha do na górę Adex.
Dobra.
Szczerze nie znam, rzuć ty, bo ja...
Na przybo ninja chciałem.
Dobra, go. Nice. Backside, nice.
Rozbijam Adex, to przebo, uważaj.
Dobra, no.
Dopalę Heaven.
Przerzuciłem. <laughs>
Był, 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 był. Trafiłem, trafiłem O W P.
Na heavenie?
Przebo.
Scream! Dojechał outside.
Flashuję kurnik, flashuję kurnik.
Smokuję przebo.
Scream i main, brawo.
Heaven. Co zabiłeś?
Przebo nie żyje. Przebo ta ich.
I Scream ostatni z M-ką.
Nice.
Rozkurwię sobie zęby. Scream jest.
On ma fulla.
Ucieka na drabinę.
Brawo.
Nice.
Mogą outside dojeżdżać i granaty wyrzucili.
Palę się!
Chodzę do przybo.
Nie ma.
Feniksa nic nie pikuje.
Ja w przybo jestem w smoku.
Ja za, ja za B S.
Brawo.
Outside leży.
Przy wencie Tero, przy wencie Tero.
Jeden, przybo i, przybo i kurnik i tron.
Tak. Jas.
Szybo leży.
Wen...
A kurnik?
Drzwi smokowane jeszcze dwóch A, dwóch A, jeszcze dwóch A.
Tron i kurnik.
Kurnik
Ventero, Ventero
Jeszcze
leży.
cały
jeden,
Brawo, jeszcze, jeszcze jeden
czas.
jeszcze jeden.
A.
Ventero, szalik Ventero. Mógł drzwi wejść.
Tak.
Okej, dziękuję.
Patrz, patrz mi drabinę.
Patrzę Ventatero.
On do
Zachodzi, zachodzi ci
Heaven.
kurnika
draby, wiesz?
Może wenty zjebał,
zaraz ci wejdzie.
Ej,
może wenty zjebał.
Tak, uważaj, nie kładź, nie kładź, nie kładź, nie.
Imo nie, imo drzwi były zamknięte. On musiał wejść w went. Went.
O.
Szedł, kurwa, co się dzieje?
Dół poszedł chyba.
Patrzcie tego went.
Went na main.
Outside, outside drugi.
Microphone muted. Microphone activated.
Outside drugi.
Okej. Mhm.
Nice.
Weź, nice.
Ładnie.
A W P jest na...
Wyklikanie.
Nie wiem.
Trochę stresu było, ale wyciągnięte, nice.
No, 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 no. Jest, jest.
Dobrze, dobrze. Daję ci flesza za plecy, Pago.
Za czerwoną chyba tupnął, za czerwoną mi tupnął chyba.
Flesza ci daję za plecy.
Co?
Boom.
A.
Wiesz co, ja robię muczamaniany.
I idźmy do rampy razem.
Przechodzę z... On z pod silosem już jest.
Do rampy razem.
Kurwa!
Dobra, chodźmy do rampy w takim razie.
Jest daleko na lampie.
Jest dół rampy.
Flashuję lewo.
Jadę, wjeżdżam, wjeżdżam.
Palę pod gniazdo. Chodźmy na dół od razu.
Do lewej jest.
Gońmy.
Leży dół, leży dół.
Nice, nice, nice.
Nice.
Mam smoła krótkie.
Zajmuję szyby,
Zajmijcie szyby.
Idę z tobą, Adex.
zajmuję szyby, zajmuję szyby.
Ja będę plantował na silosie. Na office paka.
Mamy to.
Od rampy jeden.
Leży. Leży. Dziękuję, kurwa.
A i jeszcze jeden.
Drzwi, drzwi, drzwi.
Drzwi.
Ja idę do, do ciemni. Szyby są zbite.
Oni pistole mają. Mieli.
Tak.
Rampa leży. Dwóch leży.
Office.
Drzwi, drzwi las.
Office wyszedł. Wychodzi. Znaczy office nie. Nie otworzył drzwi i nie wyszedł. Do szyb idzie chyba. Nie, nie.
Co on robi?
Brawo.
Nice, Paweł.
Jestem z tobą sobie.
Mhm, ja na boksa wchodzę.
Rozbili drzwi, lista.
Drzwi rozbił.
Smok wszedł drzwi. Nie widzę, nie widzę nic.
On zejdzie do kraty, wejdzie. Nie.
Tak, tak.
Rampa!
Rampa dużo.
Dużo, dużo.
Ja zjeżdżam do...
Ja dół, ja wchodzę dół, Jaro.
Drzwi siedzi jeden, lurkuje drzwi.
O, ja lipę. Oj! Mogą pod drabinę, drabina
Do dołu już.
Ta, do górę, górę, górę.
chyba, ej.
O, góra, dobra.
Tak, góra. Dwóch, jeszcze, jeszcze jeden B, B S góra, gniazdo. B S i gniazdo.
Bez...
Teraz nie wiem.
I lobby. Dół.
W drzwiach, nie?
Miałem defa, jak coś na silosie.
No zobacz go. No zobacz, co za dziady.
No.
Dynamiki im nie brakowało.
Tak się właśnie czułem wczoraj, kurwa, na Vertigo, nie? Palą rampę, pilnują skrótów, nie?
Antyraż, antyraż, no, no, no.
Brawo.
Nice.
Leży jeden.
Ja idę, ja pójdę secret, pójdę secret.
Tak, ja cofam.
Co patrzysz, Pago?
Patrzę, drzwi wejście.
Outside'u nie ma, outside jest clear.
Jest rampa. Radio, pikuje cię, Jaro.
Wróć, Pago.
Idę, idę rampę.
Jest rampa jeden.
Ja na dole jak coś. Słyszę, brawo.
Leży, czysto, czysto, czysto.
Ja to podkrócę, Izak. Czy wrócić gniazdo?
Może przy bombie wejść, nie?
Nie powinien, ale sprawdzę teraz.
Ja podkracam, Jarek. Jest jeden,
Na dole coś.
Rampa.
wjeżdża.
Dwóch.
Rampa dwóch. Wchodzą.
Brawo.
Dwóch.
Jeszcze jeden.
Smok dół, smok szyby.
Dół mu wchodzą.
No.
Wchodzą.
Na V P jeden.
Chuja. Mam tu jest.
Ja do ciebie idę.
Na koło smokowane.
Gdzie jest?
Yy, ciemnia, ciemnia, ciemnia jeden.
A.
Ja do niego wyjadę.
Jak na Wingmanie, Izak.
Podcinam tego.
Jest. Góra i ciemnia. I ciemnia, on obity. Musi być.
No i kurwa mi <laughs> zestrajfuję tak.
Nie, nie da się być celowanym, Izak, w tej grze.
No wiem, no.
Przypominajka drobna.
No, to powinno być wroty.
No wiem. Ja muszę być bardziej dynamiczny w tej grze właśnie. Czasami brakuje tej dynamiki. Tylko stoję jak emeryt.
Na czerwoną skasował, jedzie szybko czerwona.
Smokuję drzwi.
A jest, przebieg, przebieg. Saju może ty iść, wiesz?
A, prze, prze, przebił.
Zajdę, zajdę, zajdę.
Rampa dużo idzie.
Jest rampa? Nie, wszedł rampę.
Kurde, do wentów.
Schodzę wenta.
To schodźcie we dwóch.
O, lipa.
O, jeszcze tu jeden był na dole.
No. Wchodzą rampę.
Brawo.
Ja jeszcze dwóch.
Jeden w ciemi.
Boję się, no. Nie plantują. Palili.
On patrzy. A mogę cię poprosić, żebyś drzwi otworzył.
Jestem w...
Jesteś Pago.
Heada, jest silo.
Outside. I skrosuję. Przy mainie, przy mainie.
Silo jeden.
Cztery razy go pytam,
Nie widzę go pod heavenem.
Możemy w lasie z tym placem, Saju.
nie?
Jestem rampę wszedł też zjebany. Wszedł rampę.
Wróciłeś?
Leży rampa.
Gniazdo mi wyszedł. Paka kurnik.
Leży z góry.
No ten na gnieździe był.
Ta.
Wyskoczył B S chyba.
Ta.
A.
Paka była kurnik.
Ja wchodzę, ja wchodzę gniazdo. Nice.
Dobrze, dobra reakcja tu, dobrze. Ja tylko za czerwoną patrzę, może być, uważajcie main, dobra?
Brawo, brawo. A, Isaac chyba.
Uważaj sobie rampę, odpuściłem.
Góra.
Biało, biało.
Góra wyszła, jeden na zero, spaleni.
Tak? Nie ma.
Nice. Last.
Las może być drzwi.
Przy drzwiach może być, no.
Dorzucał raczej, nie? Granaty. Patrzę kurnik.
Tak, tak, tak.
Albo rzucę granatę, no.
Ja patrzę drzwi.
Reload.
Może placem też. Odpuszczam kurnik, daję na plac.
Może.
Rampa wchodzi.
Tak, no, plantuję. Z rampy.
Leży.
Brawo.
Nice.
A ktoś jest na dole w ogóle?
Nie.
Tak, ktoś szedł chyba.
Oj.
To ja mam zejść?
A, no. Ja patrzę teraz krzywo.
Saju może zejść.
Mogą krosować, mogli krosnąć, uwaga.
Mogę zejść, no.
Zejdź, Saju.
Ja pierdzielę. Ja też jestem na dole już.
Dobra, to ja nie wchodzę. Nice.
Jeden.
No to może być więcej.
Uważaj rampę, Jaro.
Patrzę. Oczopląs zaraz dostanę. Ty rampa trzech.
Outside.
I outside jeden.
Jeden outside i rampa.
Saju odpuszczam.
Rampa, rampa!
Mogą cofać na radio.
Outside.
To frajer.
Drugi zabijał paszę, czy nie?
Trzymaj sobie dół, Izak.
Ta, ta, pod na rampie był.
Ale dół bez?
Tak, dół B S-a. B, B S, B. Nie, A.
Dwóch, dwóch.
Dobra, A będzie.
Chyba do góry, no.
Może zejść w wenty.
Nie do góry, do góry.
Dobra.
Super.
Oni powinni jako grać teraz. Uwaga, rampa rush jakiś.
No, no. Ja teraz robię rampę.
O Jezu, jak mnie poblokowali, kurwa, co jest?
Palisz?
Palę, palę i znajduję w to.
Nie paliłem.
Silo. Dwóch, silo. Będzie do maina raczej, albo pod heaven. Wjeżdżają, wjeżdżają przybo. Jeden, drugi. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dwóch zero ma.
Wentów wszedł, bomba?
Przybo i pod heaven.
Leży pod heavenem.
Chyba leży.
Ba, bomba na dół zeszła, czy nie?
Nie wiem.
Kładzie dół, kładzie dół.
Bo to jest do wentów wszedł. Do wentów wszedł jeden.
Słyszuję?
On jest bez broni. Gdzie?
Gdzie?
Drzwi z...
Krótkie, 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 zemką.
Tak.
Smokuję te drzwi.
No, no, no.
Daję długie.
Tylko Izak ma defa.
Ja fake robiłem.
On do, krót, do długich idzie.
Do... Drzwi! Grup duże.
Broję.
O, plan swój wykonał, no.
Jedynkę dali.
Rozbić ci tego smoka,
Odpuszczam Saju.
Flash góra jakiś.
Izak?
Saju mam dziewiętnaście, wiesz?
Rozbijam smoka.
Outside
Zostawiłem.
To wentów nie...
coś.
Oko.
Rozbijać to Adex?
Możesz robić, no.
Rozbijam tak.
Nie widzę. Mogą zejść też dół. Jesteś na dole?
Ja schodzę do wentów.
Uważaj już secret. Ja patrzę, ja stoję szybo. Brawo, leży, zabijesz.
Tak.
Może łapać kontakt z tobą.
Ja, ja zejdę, wiesz? Niby na dół.
Ja podchodzę sobie Feniks.
Dobra.
Jeden Feniks. Jednego widziałem.
Rampa leży.
Jeden obity, on ma dwadzieścia H P na sekrecie.
Ja schowany mam dobra.
Brawo.
Brawo, super.
Dałem znowu. Ściana, ściana nawi.
Smokuję drzwi i zaraz ci dam flasha. Jeszcze czekaj, Pago, chwilę.
O, ściana nawi dali.
Jeden na screamie.
Jest scream jeden.
Jeden scream, no.
Rozbijać Tadek? Rozbijam.
Gotowy?
Można robić, no.
Gotowy?
Poszło. Boom.
Yy, czerwona.
Nie złapało akurat, kurde. Na blisko był. Obity za siedemdziesiąt. Na górze. Leży.
Yy, garaż jest, garaż jest, garaż jest. Pasza.
Patrzę go. O! Garaż.
Jeszcze jeden outside.
Nie!
No ale się pochwaliśmy.
Hunger.
Jeden outside był i... A.
Ten był w ogóle blisko, tak? Ten w kurniku.
A, jak domek z kart.
Mati. Ja smokuję drzwi.
Dziurawa ściana jest na outside.
Ej, Pago. Pago, chodź, mam misję do ciebie.
No.
Skrócisz drzwi, dobra?
Ja patrzę Adek za czerwoną też, wiesz?
Ja ci zapalę tam daleko, będę skanował
To co dobra, git.
Mhm.
kurnik.
Ja daję mało za czerwoną.
Wychodź przez tego smoka, nie?
Chłop z kompów patrzy smołka w drzwiach palaka.
No rampa pewnie mi wejdzie zaraz.
Dół, dół otworzył, dół otworzył. Szyby poszedł.
Nie widzę rampy.
Nie do ram.
Bierzesz rampę?
Rampa trzech! Wchodzą teraz.
Jadą.
No.
Nie, krótkie, z eventami.
O, trzech góra, znaczy dół.
No i outside, kurwa, raz.
Rozbić ci smoka Izak na drzwiach?
Nie, outside.
Dużo outside, dużo outside jest.
My
No rampy nie ma.
Mogą schodzić w dół.
mamy skrócone radio.
Jestem blisko.
Jeden leży z outside'a.
Jeszcze jeden silo. Idę ci Jeszcze
Ile?
E, radio, radio.
jeden outside. To o kurwa, to ty.
A pupa.
I obity jeden radio,
A gdzie?
Oni, oni dół już mogą być.
radio. Już mogli zejść w dół.
Ryzykujmy razem. Idę w krótkie.
Spalili mnie.
Jak będzie kład, to ja będę wyjeżdżał. Wychodzę. Nie ma.
Do góry, góra plant.
Kładzie góra. Co za chuj.
Góra kładzie, no. Ja na głośno idę do... do...
Do odbicia.
Mhm.
Flashuję ci za wenta. Kliknął z gniazda. Kurwa. Gniazdo las.
Nie, co za chuj.
Aj, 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 aj. O kurde, ale dałem.
Ściana znowu dali, jeden drzwi.
Przy,
Czysto.
Mama.
przy drzwiach, przy drzwiach prawo, prawo, prawo za drzwiami.
Leży, no.
Jest na parówie. Palę auto.
Uciekł, uciekł, może kratem schodzić. Leży?
Zjarał się?
Leży.
Leży, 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 leży.
I oni gdzie są?
Outside.
Odsadź coś. Tu.
Idę dół rampę. Mogli już zejść?
Tak.
Mogli. Jest dół, widzę go za kratami, już jest jeden.
Dwóch, nice.
Jaro.
U, dwie, dwie kule.
Ale jakie hedziki eleganckie w ogóle, jaki, ja, ale jaka w ogóle, jaki spokój ty takie pestki dał.
Śmieszne, co?
Jeszcze dwóch
Ja
Pum, pum.
podał na tesie, dwóch widzę za wentami.
pierdzielę.
Dałem, dałem. Tylko we dwójkę jesteśmy.
Ja już idę do was.
Dół, dół rampy.
Dół.
Dziękuję.
Jeden kurnik pikował, widział mnie.
Smokował dół rampy. Leży, leży Heavena.
Brawo. Chodźmy pod to gniazdo, chodźmy pod to gniazdo.
Ma to zgasić, czy nie?
Pod gniazdo, czekaj. Ja rozbiję tego smoka. I można iść pod gniazdo. No, nie rozbiję, chuj.
Jeden był w kurniku, przypominam.
E, ty jesteś na kwadracie?
Nie, na radiu.
Czekam na was na gnieździe.
Mhm.
Na kurniku nie ma. Fleszuj, już.
Nie widzę ich.
Tak.
Nie, wychodźmy, wychodźmy, wychodźmy razem. Wyrzucam pakę, zostanę na Heavenie.
Mhm.
Kurwa.
O, weź, weź pakiet. Połóż pakiet, please.
Palę, palę wenta.
Podniosę. Już gniazdo już.
Ty, ten jak napierdala mi heady, ty, ten Denis.
Przy drzwiach.
Drzwi wyszedł.
Kurde.
Pali się.
I wejście jeden będzie.
Chyba.
A smoka Izak jeszcze.
A.
Może być Heaven zero.
Przebo jeden.
Nie, ja myślałem, że jeszcze zdążę, kurwa. Widzę, że ten smok tu stoi, kurwa! Przepraszam.
Oj.
Kurwa.
Dużo, dużo smoków.
Dawaj heady, Saju.
Teraz dopiero za to smoki, no.
Ja idę na...
No jest pod, pod gniazdem.
Ale wy już przychodzicie?
Leży.
A ja przebiegam.
No i tak nie. Czasu nie mamy.
Ja jestem pod gniazdo już idę. Leży.
Nice.
Nice.
Chodzimy tu?
Nie.
I nie wiem skąd.
Main, przy mainie, przy mainie. Nie widzę go. Dziękuję. Leży.
Chodźmy teraz górę.
No. Palę, palę heaven.
Pięty nierozbite.
Mimo clear powinno być.
Ja palę kurnik. Gdzie, nie, to jest, jest palę kurnik.
No, palę.
Plant, plant na przybo.
No.
Pali się przebo.
Przybo!
Zabił. Nice.
Nice. O kurwa.
Nie.
Gdzie?
Ej, przy, przybo pod
Brawo.
Jeszcze jeden plac jeden.
gniazdem jeden.
Pod gniazdem jeden. Leży z placu?
Teraz.
Tak, tak, zabiłem, zabiłem.
Kurnik, kurnik jeden.
Ważna runda.
Jest okna chyba.
Patrzę scream.
No.
Yy, coś zmienia broń na asasynę.
Przy drzwiach.
Też.
Frajer pod drabiną.
Może na rampę pójdziemy i dół, co?
No, czekaj. No, można.
Mhm.
Kurwa, zniknął. Góra weź, może być rampa.
Smok na gniazdo weź właśnie, żeby gniazdo pilnować.
Trzymam.
Rampa.
Ja ogólnie bym nawet nie, nie sprawdzał chyba tych krótkich i tak dalej. Tylko bym kurwa plan zaplantował, sprawdził B
No.
No
S.
No dobra.
macie granaty, nie?
Ojej, ojej, jak na wingmanie.
Możecie smokować e, szyby i office i podłożyć na V P.
No zróbmy tak.
Czekaj, sprawdźmy jeszcze. Do, zaj, zajmiemy cały ten, nie?
Mógł powinien być clear, no.
Ciemnie sprawdzę. Jeszcze B S sprawdzę.
Dobra, dawaj.
Dasz szybę? Ja dam office.
No.
Krótkiemu patrz.
Jest rampa teraz.
Hey, wake up.
On.
Pierwszy fake na sto procent.
Kurwa, bo...
Ale się nie rozbiło!
Czemu się to nie rozbiło?
A ile miał? siedemdziesiąt jeden, to nie dałeś mu za dużo.
Mm, ten, ja nie wiem, czy tamten granat nie wpadł pod kurwa mapę.